Tu mam baterię kondensatorów. Jest podłączona i widać, że napięcie rośnie do nieskończoności i rezystancja rośnie do nieskończoności, czyli bateria kondensatorów powinna być sprawna. No i taki luźny teścik. Luźny teścik sobie zrobimy. Zobaczymy, czy Diax startuje bez jęknięcia z baterią kondensatorów. Tu mam podłączoną pod przetwornicę Diaxa. Zobaczymy, czy startuje. O, widzicie? Błąd. O, widać error. Włączamy. Ciekawe, czy teraz wystartuje. O, prawie. Też nie. O, wystartowała.
Co ty robisz, tata?
Podłączymy tego kondensatory. Zobaczymy, czy to nic, czy to zda egzamin, czy po prostu coś się może złego stać. Zrobimy tak, miernik przyczepimy tutaj, żeby zwarcia nie zrobić, a drugi damy tutaj. Mamy. Teraz zostaje nam to przyczepić. O, mamy 14 V. Bateria kondensatorów ma... To są dwa kondensatory po 250, a te są 250 V DC, tak? Dobra, odłączony. Podłączymy jeszcze raz. Tutaj. No dobra. Mamy 14,7 V. Odłączymy. Kondensatory widać, że się naładowały i napięcie pomału spada. Jest lekki spadek, ale kurczę, czyli to... Musiałbym spróbować grubsze druty tutaj zamontować. Odpali? Nie.
Czy topi się mama? Nie?
Jest spadek napięcia i nagle jest wzrost napięcia. Też nie, czyli jednak to nic nie daje. No i to tyle, koniec testu. Na.